Proszę Państwa, startujemy, idziemy. Nasz wspaniały pociąg rusza na plac centralny.
Kombinat Kultury 2015.
Zapraszam na zajęcia. Kombinat Kultury gra.
Lubimy NCK!
Lubię NCK.
Lubię Nowohuckie Centrum Kultury.
Lubimy NCK.
Lubimy NCK.
Lubimy NCK. Lubię NCK. Lubimy NCK. Kocham NCK.
Kocham bibliotekę w NCK.
Jest sport, jest dobrze, nic się nie zmienia.
Io amo Nowohuckie Centrum Kultury.
Kocham Nową Hutę.
Lubię NCK.
Lubię NCK.
Lubię NCK.
Ja kocham NCK.
Kochamy Nowohuckie Centrum Kultury.
Please! Lubię NCK.
Bardzo zapraszamy na zajęcia.
Lubimy NCK!